Witam serdecznie. Z tej strony Piotr Rachwalik, firma xProfis. W tej krótkiej prezentacji chciałbym zademonstrować, jak w programie xProfis Poligrafia wykonać kalkulację produkcji pudła z tektury falistej. W programie xProfis Poligrafia otwieramy listę kalkulacji, następnie plusem dodajemy nową kalkulację. Pojawia się lista dostępnych szablonów. Wybierzmy pudło tektura. Najpierw należy wybrać kontrahenta. Klikając w przycisk kontrahent możemy wybrać jednego z dostępnych w bazie danych. W tym przypadku nie nazywamy zlecenia, ponieważ nazwa zostanie później wypełniona na podstawie definicji w szablonie. Kolejnym etapem jest dodanie zadań. W tym przypadku będzie tylko jedno zadanie. Rozwijamy szablony zadań przyciskiem obok plusa. Z listy dostępnych szablonów wybierzmy pudło klapowe. Tutaj należy wybrać wzornik. Robimy to klikając przycisk z literą F od FEFCO. Wybieramy kod wzornika oraz wpisujemy wymiary pudła. Jak widać, program obliczył nam bigi oraz format do druku. Tutaj w tabelce możemy zobaczyć, w jaki sposób program to policzył. Zatwierdzamy. Następnie uzupełniamy nakład oraz gramaturę materiału. Format do druku program nam już sam uzupełnił, a maszyna została wstawiona ta, ustawiona w szablonie zadania. Na dole okienka wybrać jeszcze należy kolory. Ja wezmę tylko jeden kolor. Ja zostawię tutaj kolor czarny, ale można go oczywiście zmienić. Zadanie jest gotowe, możemy zatwierdzić. Przejdźmy jeszcze po kolejnych zakładkach. W zakładce Produkcja mamy już ustawioną odpowiednią usługę wykrawania. W kolejnej zakładce, czyli Introligatornia, widzimy, że musimy wybrać rodzaj klejenia, jaki chcemy zastosować.
W zakładce Materiały mamy już dobrane materiały zarówno dla tektury, jak i kleju, który może być zależny od tego, jaki rodzaj klejenia wybierzemy. W zakładce Nakłady opcjonalnie dodać można alternatywne nakłady w celu zaprezentowania szerszej oferty. Dodajemy je plusem. Klikamy przycisk z piorunem w celu przekalkulowania. I pojawiają się nam wyceny dla poszczególnych nakładów. Jak widzimy, w międzyczasie uzupełniła się nam już nazwa zlecenia, więc możemy je już zapisać. Jak widać, kalkulacja się zapisała i jest widoczna na liście kalkulacji. Następnie wygenerować można ofertę handlową. Przyciskiem z lupką zobaczymy podgląd wydruku. Można tu zobaczyć podstawowe dane dotyczące zlecenia. Warto dodać, że szablon wydruku można dostosować do indywidualnych potrzeb. Ofertę można jeszcze wysłać bezpośrednio mailem. Gdy klient zaakceptuje ofertę, możemy utworzyć kartotekę towarową tektury potrzebnej do wyprodukowania zamówionego pudła. W tym celu wejdźmy jeszcze raz do zapisanej kalkulacji. Następnie przechodzimy do zakładki Materiały. Klikając prawym przyciskiem myszy na materiał tektura, wybieramy Utwórz materiał. Informacja w kartotece o formacie, rodzaju, gramaturze i bigach pozwala łatwo zamówić surowiec u dostawcy. Zapiszmy. Jak widzimy, utworzony materiał wstawił nam się tutaj w zleceniu. Zapiszmy ponownie całą kalkulację. Dziękuję za uwagę i zapraszam do sprawdzenia pozostałych prezentacji pokazujących inne możliwości systemu xProfis Poligrafia.